Ej, słuchajcie, jaka akcja. Wczoraj godzina dwudziesta czwarta. Mówię Rudemu, ty, jest Rally Cross na poligonie cztery na cztery. Jedziesz? On mówi, jadę. I tam stoi właśnie Micra. Dałem mu samochód, kierowca teamowy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Stres średni. A co wyjdzie, to zobaczymy. Jest dwanaście załóg. Specjalista stwierdził, że mamy szansę to wygrać. Mamy Subarynę. Nie, Subarynę nie, to jest Mitsubishi. Z kubłem, odelżone. Z tym może być problem. E, tu coś stało małego, no to tam mało mocy, ale ta Hondzina mnie trochę martwi. A jakby auto z napędem na tył, jak ktoś potrafi jeździć, to mnie opierdoli. Jeśli nie potrafi jeździć, to się rozjebie albo wyleci z toru.
Czyli co, pudło czy nie?
Nadzieja zawsze jest na pudło, nie? A co wyjdzie, to czas pokaże, czas pokaże.
Wszystkich. Cieszę się, że przyjechaliście na pierwszą edycję Low Cost Rally Cross. E, jeżeli chodzi o jakieś zasady bezpieczeństwa, są jakieś?
Tak.
Przeżyjcie wszyscy, tak?
Przeżyjcie, błagamy. Jest karetka w razie czego, koparka też jest. Także jak coś grubszego, to wiadomo, nie? Nie, nie było tematu.
To się zakopie. Jest jedna bardzo ważna zasada. To nie jest wrak race, nie ma stukania się. Jak komuś tam za bardzo się... Wiadomo, że się możecie gdzieś tam puknąć delikatnie, ale jak to będzie nagminne, albo sędzia będzie widział, że wy to zrobiliście po prostu z pełną premedytacją, bo jesteście za miękcy, żeby kogoś normalnie wyprzedzić pod skrzydłem albo po zewnętrznej, albo po wewnętrznej, to wtedy my takiego gościa zwalniamy z jazdy, przyjeżdża tutaj i wtedy sobie tylko już ogląda. Więc jak ktoś sobie wyora samochód do Mistrzostw Świata, bo założy zawiecha, oponę, opona więcej warta jak auto, nie? No. Właśnie. To chodzi o to, że jak ktoś przebije ten budżet, to żeby nie było, że on ciągle będzie wygrywał, każdy z zawodników biorących udział ma prawo od niego po prostu odkupić to auto. Jak się nie zgodzi, wypadł z baru i ostatni raz się widzieliśmy na takich zawodach. Także jak ktoś będzie kozaczył kasą, to to nie jest ta droga. Dlatego chodzi o auta do pięciu tysięcy złotych, ale słuchaj, ja bym się nie spodziewał, że od ciebie ktoś to odkupi, nie?
No właśnie.
Adrian, pierwsze kółko zapoznawcze i się zagrzała. Jak przygotowałeś auto do rajdu?
Odebrałem je od ciebie nieprzygotowane po prostu.
Co, Adrian?
Zbiła się trochę temperatura?
Nie wiem.
Panie inżynierze.
Tak, zbiła się temperatura.
No jest na połowie tak jak było, więc nie zbiła się.
Schodzi nie jest najgorzej. Coś z tego będzie. Dolejemy i Adrian może coś wygra dzisiaj. Miejmy nadzieję.
Złote kalesony mieszka.
A jak nie, a jak nie to kupimy puchar i zrobimy Waldka.
Ty go odpal z tym, z tym wiatrakiem, a nie go gaś.
Chciałem, żeby z samej chłodnicy się zbiło trochę.
Wiesz, w momencie, gdy się zaczyna grzać, to lepiej zjechać i doprowadzić auto do T niż przegrzać i skończyć na pierwszym, na pierwszym wyścigu, nie?
Nie ma miękkiej gry.
Nie. Dobra, Rudy po pierwszym wyścigu. E, stabilne ostatnie miejsce. Idziemy zobaczyć, jak mu poszło. Jak emocje. Ty, miałeś jej nie zagrzać.
Na pierwszym kółku już złapała. Więc potem już trochę wolniej jechałem.
Dlaczego byłeś ostatni?
Bo się kurwa grzeje?
Ale ty czy samochód?
Samochód. Na pierwszym kółku mi na czerwone pole wjebało.
Może czujnik jest popsuty.
Nie, ale wystrzeliło płyn. Nie, to nie czujnik Tomek. Ja kurwa.
Natrysk na intercooler.
Skąd znasz takie sztuczki, Adaś?
Kurwa, z Waldusiem się jeździło, nie?
Śmięko było na wyjściu, nie mogłem się tam napędzić po prostu.
Opona nie gryzie?
Lepiej na pewno niż zwykła, ale trochę pozostawia do życzenia.
Jak przed drugim biegiem?
Tak samo jak przed pierwszym. Czy nie, teraz wiem, że się gotuje samochód, wcześniej nie wiedziałem.
I co z tym będzie?
Co?
Dasz radę?
No ja się nie zagotuję.
Ale Mercedesa to opitolisz, co?
Nie wiem. Czas pokaże.
Jak, Adrianek?
Powiem ci tak, teraz to mi się podobało.
Dlaczego?
Troszeczkę więcej emocji, szczególnie jak dwa auta cię gniotą z boku. Aj, ups, to twój samochód. No gotuje się, no. Znaczy inaczej, w pewnym momencie już nie było temperatury, na dole była.
Czyli okej.
Raczej czujnik albo... A i zderzak widzę, że gdzieś zniknął.
Ale wygrana.
No.
To już jest sukces.
A wiesz, że tylko to się liczy.
Tylko to się liczy.
Czy przodem zgnietli trochę?
A jak to wyglądało na żywo?
Ale to co, to wnosimy protest o gniecenie, tak?
No.
Skoro wygrałem, to ja się kłócić nie będę. Czyli co, drugie miejsce?
Tak. Czyli masz już pierwsze i drugie.
No i tamtym razem pytanie, czy czterołap się liczy, czy nie?
Nie. Inna klasa.
No to trzecie, drugie i pierwsze.
Trzeba zakładać oponę i walczyć dalej.
Po trzech biegach mamy trzecie, drugie i pierwsze miejsce. Ale na ostatnim Adrianek ściągnął oponę. Będziemy to naprawiać, cały czas się to grzeje. Ale chyba jeszcze jeden i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja liczę, że jednak jest szansa na pudło, bo bardzo dużo aut nie dojechało po prostu. Popsuło się. A Adrian jedzie tak w miarę skutecznie, mimo że auto trochę nie domaga.
Zerknij sobie. Nie, może jak wyklepiemy, na plaka pójdzie, się opona założy, napompujemy, Adrian jedzie dalej. Coś z tego będzie, nie?
Adrian, powiedz, jak było.
Ignoruję cię.
No i tak kończymy te zawody. Adrian się obraził, zajął czwarte miejsce po nierównych, po nierównej walce o trzecie.
Szyny też były złe.
Co?
Samochód był chujowy, szyny też były złe. Grzał się, brak serwisu, brak zapasowych kół.
Powiedz jak ten, jak to było z tym trzecim miejscem.
Srak, kurwa.
No to sytuacja była taka, że był tak naprawdę trzeci, ale ex aequo z Oplem i mieli jechać dodatkowe kółko i bał się pojechać bez opony, a Opel miał ten sam problem i powiedział, że oddaje walkowerem. I tak się przegrywa.
Cała, cała ekipa spierdoliła, sam zostałem.
Co? Musisz głośniej mówić, bo słabo zbiera.
No dobrze. Se kurwa teorię swojemu kurwa dorysować.